Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku Top Model i ostatnio powiedziałam wam, że nie chcę komentować jednego zadania, ponieważ moim zdaniem jest beznadziejne. I powiedziałam, że jeżeli pojawi się 5000 łapek w górę, to nagram odcinek, w którym pokażę wam to zadanie. No i zmuszacie mnie do cierpienia, bo pod odcinkiem, w którym komentowałam sexy sesję w deszczu, wbiliście 5599 łapek w górę. Wielkie dzięki, naprawdę nie sądziłam, że takie gadanie, że zostawcie łapkę w górę, coś daje, ale myślę, że w takim razie, no nie wiem, może częściej powinnam to przypominać. Słuchajcie, jeżeli możecie, jeżeli ten odcinek wam się spodoba, to zostawcie komentarz i zostawcie łapkę w górę, bo to bardzo pomoże mi w tym, żeby kanał się rozrósł, a już niedługo będziemy komentować nowy sezon Top Model, który na bieżąco będę komentować razem z wami. Razem z wami, bo wydaje mi się, że od czasu do czasu zrobimy sobie taki odcinek, gdzie zbiorę jakieś wasze opinie na temat Top Model, także komentujcie, komentujcie, bo może pojawicie się w kolejnym odcinku. Zapowiadam też maraton Top Model. W tym tygodniu jeszcze pojawi się więcej odcinków. No dziś jest piątek, to dziś pojawi się odcinek, jutro pojawi się odcinek, a moje światło cały czas szaleje. Ach, właśnie się zrobiłam ciemna. Problemy techniczne, wybaczcie, więc nie będę przeciągać tego już i tak zbyt długiego wstępu. Słuchajcie, do końca tego miesiąca musimy dokończyć wszystkie odcinki z tego sezonu, także teraz Top Model będzie pojawiać się coraz częściej, dlatego za każdą łapkę, za każdy komentarz bardzo Wam serdecznie z góry dziękuję. Przejdźmy do odcinka. Zobaczmy sobie wspólnie, co takiego beznadziejnego jest w tym zadaniu, że aż nie chciało mi się go komentować.
Ze mną nigdy nie jest lekko, dlatego zabieram was 300 km stąd.
Nie.
Pakujcie się i widzimy się w Krakowie.
Tak jest rzeczywiście na kontraktach, że kiedy przyjeżdżamy do głównego miasta na kontrakt, to często pracujemy też w innych miastach. Ja już o tym wspomniałam, ale tylko tak zarzucę temat, że jak mieszkałam w Mediolanie, to jeździłam do innych miast we Włoszech, w Chinach bardzo dużo podróżowałam po innych miastach, w Malezji podróżowałam, na Tajwanie, no i pewnie jeszcze w kilku innych państwach. W Tajlandii też jeździłam do innych miast, w Indiach, więc takie podróże rzeczywiście mają sens.
Kraków jest wszystko. Może pokaz w Krakowie, no. Ej, pokaz w Krakowie, to nie...
Ej!
Ej! Ej, weźcie sobie szpilki.
<laughs> Bardzo mnie to bawi, że tutaj montażyści wkleili takie sceny, bo uczestnicy mają nadzieję, że to będzie zadanie modowe. Także zobaczmy, co to za zadanie.
To by było fajne.
Ciekawą sprawą jest też to, że tutaj ja nie wrzuciłam wszystkiego, ale pojawiało się bardzo dużo reklam centrum handlowego znajdującego się w Krakowie. Widzieliście nazwę. I ja wiem, że oni mają sponsorów, ale mam czasami wrażenie, że zadania są robione tylko pod sponsorów. Aczkolwiek i tak uważam, że dla centrum handlowego można by było zorganizować inne konkursy, inne zadania, nie takie coś jak tutaj. Na przykład w Polsce, nie wiem jak jest teraz, ale ja robiłam dosyć sporo pokazów w centrach handlowych. To jest dosyć popularna praktyka.
Nie jest to jakieś wybitnie prestiżowe, ale wiecie, to jest praca, to są pieniądze, więc ja zawsze byłam zadowolona z każdego zlecenia, ale oczywiście im większe, im więcej kasy i prestiżu, tym lepiej. Wiadomo, natomiast takie prace też się zdarzają. To nie jest tak, że każda praca jest taka, wiecie, wybitnie glamour i w ogóle wszystko odbywa się na czerwonym dywanie i tak dalej, i tak dalej.
Witam was bardzo serdecznie. Ja, Kraków i ona, aktorka, ikona mody Małgosia Kożuchowska.
Często jak się pojawiają aktorzy, to są jakieś zadania związane z reklamami telewizyjnymi. No, czasami zdarza się też tak, że modele biorą udział w nagraniach teledysków, to już o tym mówiłam, ale czasami modele, modelki biorą udział też w filmach lub w jakichś serialach. Ja na przykład brałam udział podczas nagrania kilku filmów Bollywood. To było na normalnym kontrakcie modelingowym, ja miałam wizę pracowniczą i tak dalej, i tak dalej. Więc zobaczmy, po co tutaj jest potrzebna aktorka do tego zadania, czy modele wezmą udział w reklamie telewizyjnej, czy będą występować w teledysku, czy może zagrają w filmie czy serialu.
Chcemy Wam zaproponować zabawę w kostiumografów, stylistów i aktorów w jednym.
Musicie, moi drodzy, wcielić się w kultowych bohaterów mega znanych seriali. Stylizujecie się i aranżujecie witryny sklepowe na czas i na efekt końcowy, czyli żeby wyglądały jak kadry filmowe z tych oto seriali.
Nigdy nie zostaniecie zatrudnieni jako modele do tego, żeby sami zaaranżować witrynę sklepową. Czasami są takie prace, opowiem o tym jeszcze pewnie za chwilę. Czasami są takie prace, że rzeczywiście jesteście zatrudnieni do tego, żeby być manekinem przez kilka godzin. To jest taki, powiedzmy, performance, taka reklama też dla sklepu, że żywe manekiny. Ja kilka razy udawałam, że byłam lalką Barbie w pudełku, to było akurat w Malezji, ale stałam też na kilku <laughs> innych witrynach sklepowych. To nie jest częsta praca, ale zdarza się. Okropna jest to praca, okropna, po prostu stoicie przez kilka godzin i nic nie robicie. Nienawidziłam robić tych prac, ale to, że tutaj oni sami muszą się wystylizować, jeszcze wcielić w postaci z seriali znanych. Dlaczego na przykład tego zadania nie zorganizowali im jako sesja zdjęciowa? Albo na przykład nie zaaranżowali tego jako pokaz? Ja po prostu tego nie jestem w stanie zrozumieć. Dlaczego oni mają sami się stylizować? Przecież to nie jest ich... Wiecie, jakby kiedy my staramy, kiedy osoby, które aspirują do tego, żeby zostać modelem czy modelką, zgłaszają się do agencji modelingowych, to nikt nie sprawdza ich umiejętności w stylizowaniu witryn sklepowych. Albo też jeżeli staramy się o pracę na castingu, to też nikt nie powie, dobra, to teraz zaaranżuj mi tutaj witrynę sklepową, a ja ci powiem, czy dostaniesz sesję do katalogu.
Seks w wielkim mieście.
Druga grupa Friends, Przyjaciele, znacie serial.
My nie znaliśmy w ogóle tych przyjaciół.
Stranger Things.
No i teraz zobaczcie, jaki jest absurd. Jeżeli uczestnicy nie znają Przyjaciół, w ogóle Przyjaciele to jest mój ukochany serial, dajcie znać, jeżeli lubicie Przyjaciół. Ja po prostu płakałam na ostatnim odcinku. Ale nie wszyscy muszą <laughs> lubić to samo, co ja. Ja na przykład nie oglądałam nigdy Stranger Things. I co ma sprawdzić to zadanie? Bo jeżeli ktoś nie oglądał tych seriali, to trochę jest... Nie powiem w czym. Uczestnicy też, z tego co zrozumiałam, nie mają smartfonu, więc nie mogą tego sobie szybko wygooglować. Kinga razem z Dawidem chodzili po prostu po centrum handlowym i pytali się ludzi, prosili ludzi, żeby opowiedzieli im o serialu Przyjaciele. Jakby brak mi słów.
Nagrodą dla grupy, która przygotuje najlepszą witrynę, będzie sesja reklamowa Centrum Handlowego w towarzystwie Małgorzaty Kożuchowskiej.
Wow. No to wygrana w tym zadaniu jest jak najbardziej modelingowa. Dlaczego więc nie sprawdza się umiejętności uczestników? Ja wiem, że to jest program telewizyjny, zaraz opowiem o tym więcej, dlaczego ten program krytykuję, ale wiecie co, ja naprawdę tego nie rozumiem, bo tak nie wyglądają castingi, że ktoś wam każe zrobić coś absurdalnego, a potem was na podstawie tego zatrudnia. I ja rozumiem, że rozrywka rozrywką, ale uczestnicy do tej pory nie mieli takich podstawowych sesji, które organizuje się na początku, kiedy podpisuje się umowę z agencją, więc tego mi bardzo brakuje, bo gdybyśmy mieli sesje portretowe, sesje katalogowe, polaroidy, kilka takich, wiecie, podstawowych rzeczy, żeby ci uczestnicy mieli zbudowane książki, no to wtedy można by było od czasu do czasu wrzucić takie zadanie, a oni niedługo wyjeżdżają na Fashion Weeka gdzieś za granicę. I z czym oni pójdą na casting? Przepraszam, z jakimi zdjęciami? Ze zdjęciami z rodziną? Gdzie niektórzy uczestnicy mieli zdjęcia, jak gotują sobie makaron wspólnie. Ja tego po prostu nie rozumiem i dlatego właśnie tak mnie irytują te zadania.
To zadanie to po prostu na miarę szyte dla mnie, ponieważ tak, nie dość, że stylizację, jakby ja bardzo dobrze się czuję w tym klimacie właśnie takim modowo ubieranie i stylizowanie i tak dalej. No i jeszcze dodatkowo mieliśmy zaaranżować witrynę. No studiowałam architekturę wnętrz, uwielbiam wnętrza.
No i właśnie to jest to, o czym wspominałam w poprzednim odcinku, że śmiałam się z tego, jakie będzie następne zadanie uczestników, no bo ja naprawdę nie zdziwię się, jeżeli niedługo uczestnicy będą musieli wybudować dom. I albo, nie wiem, ściąć drzewo i wyrzeźbić z tego drewna coś. Już jakby naprawdę mnie nic nie zdziwi, bo zadaniem modela, zadaniem modelki nie jest dekoracja setu zdjęciowego, nie jest dekoracja witryny sklepowej. Wiadomo, że dobrze, jeżeli modelka, model wiedzą, jak się fajnie, modnie ubrać, bo jeżeli się wybiją, jeżeli staną się popularni, to Tak patrząc w dłuższej perspektywie może być tak, że ludzie będą robić im zdjęcia, że będą jacyś paparazzi. Jakby oczywiście rozumiem, dobrze jest mieć swój wyrobiony styl i wiedzieć coś na temat stylizacji, ale nie na temat szycia ubrań. To znaczy oczywiście możecie dodatkowo, ale to nie jest niezbędne, szycie ubrań. Wystrój wnętrz. Jakby no, ja rozumiem, że pod niektórych uczestników idealnie są skrojone te zadania, ale to, że ktoś nie studiował architektury wnętrz, to nie znaczy, że powinien być na straconej pozycji w tym zadaniu.
Jak mamy odegrać scenkę z serialu, którego nie oglądamy?
Ładnie, jakoś damy radę.
Kurczę.
<laughs> Nie wiem, co mogę jeszcze do tego dodać, ale sami widzieliście, no bez sensu.
1.
1!
O, ruszyli się.
Poczekaj, bo uwaga, coś tu się dzieje.
A.
Czekaj, nie wiem, co tu się dzieje.
Aha.
No grają scenkę.
No tak, jakaś uwaga. O, prawie on zabił parasolem, no ale dobra.
A super!
O, a!
Co to za serial?
Czy ktoś ma pomysł?
Macie pomysły?
Przyjaciele?
Dobra, nie będę wam tutaj wszystkiego pokazywać. Albo dobra, zobaczmy sobie wszystkie te witryny sklepowe, jak zostały zaaranżowane, bo program jest beznadziejny, ale dam to chociaż uczestnikom, żeby pokazać, bo na pewno się starali.
2, 1.
2, 1, 0!
Jest! O! <laughs>
Kto ma pomysł, jaki to może być serial?
Jaki to może być serial?
Seks w wielkim mieście?
Dobrze. A, brawo.
Brawo!
2 i...
O! O! No i co to za serial?
Czyli wszystkie witryny zostały odgadnięte, ludzie od razu odgadli, jakie to seriale. Ja bym nie odgadła pewnie Seksu w Wielkim Mieście, to jestem tak na 99% pewna, chociaż oglądałam ten serial. Nie no, po prostu beznadziejne zadanie, dobrze, że chociaż nagroda jest fajna, więc zobaczmy, kto wygrał sesję na billboardy, czyli tak zwany print.
Wygrywa tę konkurencję Ania, Olga i Staszek, czyli trzecia witryna. Gratuluję.
Brawo, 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 aczkolwiek ja naprawdę wolałabym, żeby te castingi wyglądały, casting do printu, żeby wyglądał jak casting do printu, a nie, że na castingu, bo to jest taki jakby casting, tutaj się wybiera, kto zostanie zatrudniony, prawda? No to każe im się robić coś kompletnie od czapy.
Super worki macie. Słuchajcie, jesteście złodziejaszkami i chcecie wykraść choinkę Małgosi. Małgosiu, zapraszam na plan.
Czyli to nie jest taka sesja typowo modowa, bo nie reklamuje się ubrań, nie reklamuje się produktu, tylko reklamuje się jakieś wydarzenie, powiedzmy. I to jest sesja, do której idealnie pasują takie osoby bardziej znane, właśnie tacy celebryci. I jest troszeczkę inny klimat, jak możecie zobaczyć. Wydaje mi się, zobaczymy, jaki będzie efekt końcowy. Zobaczmy.
Dajesz, dajesz, super, świetnie.
Tak, super! Uwaga, Olga, tak, tak. Pamiętajcie też, że trochę seksu w tym wszystkim.
Naprawdę powtórzę się, ale uwielbiam to, w jaki sposób Marcin Tyszka komunikuje się podczas sesji zdjęciowych i jak instruuje, co robić.
Pierwsza taka duża reklama, która rzeczywiście gdzieś będzie sobie wisiała i będzie można ją zobaczyć. I na pewno pojadę do tego Krakowa sobie ją zobaczyć na żywo.
Nie dziwię się, a tutaj jeszcze od razu wtrącę, że takie billboardy na kontraktach zagranicznych nazywają się zazwyczaj print, czyli po prostu druk. Jest to jedna z lepiej płatnych prac i na przykład w Bangkoku bardzo dużo printów się robi. Ja robiłam printy w Indiach, a co ciekawe, raz mnie oszukali, no na pewno nie raz, ale tylko raz się zorientowałam i w Indiach powiedziano mi, że pracuję do sesji katalogowej, a potem mój były chłopak zobaczył moje zdjęcia, billboardy gigantyczne w wielu, wielu różnych częściach Bombaju. Więc takie przekręty też się dzieją. Moja koleżanka była na castingu w Chinach i na castingu zrobili jej zdjęcia, bo zawsze się pstryka bardzo dużo fotek i potem zdjęcia z castingu były na billboardach. Więc niestety my <laughs> naprawdę jesteśmy... Praca modelki czasami jest niewdzięczna, oszukuje się nas na każdym kroku, nie mamy wglądu do wszystkich reklam i rzeczywiście tak, że takie rzeczy się dzieją. A wiecie co? Tak trochę z innej beczki to ja jestem ciekawa, czy uczestnicy dostali wynagrodzenie za tę sesję. No i tutaj możecie się zdziwić, po co ja w ogóle się pytam, bo oni dopiero co zaczynają, że to jest tak zwane exposure i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście tak, tylko że bardzo dużo firm zaczyna zatrudniać modeli i mówić im, że to jest exposure. I naprawdę w większości państw, gdzie wyjeżdża się na kontrakty, nie dostajemy wynagrodzenia za magazyny w ogóle, albo ewentualnie dostajemy wynagrodzenie rzędu 100 zł czy 200 zł. W Turcji na przykład nie ma wynagrodzenia za magazyny, ale nie tylko w Turcji. Ja w kilku innych państwach nie dostawałam. A co więcej, na przykład w większości państw, jak się robi okładkę dla Vogue'a, to nie dostaje się w ogóle wynagrodzenia. I to nie są jedyne prace. Bardzo często widziałam w Polsce, że ludzie się ogłaszają, że do teledysku szukają modelek i modeli za darmo. Więc jestem ciekawa, czy tutaj modele dostali wynagrodzenie, czy nie, bo możecie sobie myśleć, że ja się czepiam, ale tak naprawdę jest to branża, która podupada cały czas. Dodatkowo przez to, że jest Instagram, to też pojawiło się bardzo dużo modelek, które pracują za darmo. I teraz już klienci też zatrudniają, cały czas muszę pokazywać ten znaczek, modelki, modeli za darmo, więc nie dzieje się najlepiej w tej branży. Mam szczerą nadzieję, że uczestnicy dostali za to wynagrodzenie, bo za billboardy dostaje się dużo pieniędzy. Nigdy się pewnie nie dowiemy. Zobaczmy teraz, jak wygląda reklama. No, reklama wygląda tak jak wszystkie reklamy, z tego co pamiętam, centrów handlowych.
Także wiecie, to nie miało być żadne high fashion czy coś takiego. Trochę takie to jest cheesy, ale wiecie, najważniejsze, żeby wykonało to zdjęcie swoją robotę, czyli żeby po prostu ludzi zainteresowała ta reklama, bo na tym to wszystko polegało. Brawo dla Stasia, brawo dla Ani i brawo dla Olgi, bo naprawdę bardzo fajne doświadczenie, tylko no, mam nadzieję, że dostali wynagrodzenie. A teraz podsumowując jeszcze, bo ja często dostaję słowa krytyki, że po co ja w ogóle komentuję, że ale wielki ze mnie ekspert i tak dalej. Ja nie jestem ekspertem, ja po prostu pracowałam w tej branży i widząc to, jakie bzdury czasami się pokazuje w Top Model, to stwierdziłam, że dobrze będzie to skomentować, bo po pierwsze będę mogła dać jakieś porady, podzielić się doświadczeniem z osobami, które chcą rozpocząć karierę w tej branży, a po drugie chciałabym też rozwiać pewne wątpliwości dotyczące na przykład sesji rozbieranych, albo wiecie co, na przykład w poprzednim odcinku komentowałam takie sceny bardziej romantyczne, gdzie na przykład, nie wiem, uczestników postawiono w takich bardzo intymnych sytuacjach. I ja chciałam zaznaczyć, że pomimo tego, że nie mówią w programie Top Model o tym, że nie musicie całować się na sesji, że możecie ustalić granice, że nie musicie robić nic wbrew sobie, uważam to za ważne, dlatego że w programie Top Model się tego nie podkreśla. Nikt was nie może zmusić do zrobienia czegoś, naprawdę. Jeżeli jedziecie na kontrakt, zobowiązujecie się, że będziecie robić sesje katalogowe, wiecie, reklamy, pokazy i tak dalej, no to musicie stawiać się na zleceniach. Ale nie chcę, żeby ktoś, kto wyjeżdża na kontrakt, zgadzał się na wszystko, co agencja każe mu robić, bo no to jest nadużycie i tak to nie wygląda po prostu. Szkoda, że w Top Model takich rzeczy się nie podkreśla. I też jeszcze te beznadziejne zadania. Ja wiem, że to jest program rozrywkowy, słuchajcie, to w ogóle nie podlega żadnej wątpliwości, tylko od ostatnich jakichś dwóch, trzech odcinków bardzo mało modelingu jest w tych programach, więc no właśnie, to już wspominałam, niedługo uczestnicy wyjeżdżają na <laughs> wyjazd zagraniczny i co oni tam pokażą, jak będą chodzić na castingi, bo oni mają do tej pory mieli takie sesje, które... Wiecie co, no może z 2-3 zdjęcia będą mieli, które się nadają do booka i to też nie wszyscy uczestnicy. Więc powinni po prostu mieć zorganizowane normalne sesje zdjęciowe, dzięki którym będą mieli co pokazać na castingach, bo do tej pory no to no tylko Kasia Sokołowska ich przeszkoliła, jeżeli chodzi o chodzenie na wybiegu. Dlatego krytykuję ten program i będzie mi bardzo miło, jak już dokończymy ten sezon i zabierzemy się za kolejny. Będzie wszystko na bieżąco, na świeżutko. No i zabieram się do montowania odcinka. Dajcie mi znać, czy słusznie narzekałam na to zadanie, czy może coś mi się pokręciło i uważacie, że to jest rewelacyjne zadanie dla przyszłych modeli i modelek. A na dziś to już wszystko. Wielkie dzięki, że byliście ze mną. Do zobaczenia w następnym odcinku i bye bye!